Wyspy kapłańskiego życia, rekolekcje od siebie, dla siebie. Nie wiem, czy to jest właściwy podtytuł. No bo od siebie głoszę dla siebie, ale od Niego do mnie słowo. Kiedy pochylam się nad Nim, przywołuję także innych, czytam, doznaję się jakiegoś takiego ukojenia, jakiejś radości. Podczas tego naszego drugiego spotkania chciałbym sięgnąć, rozpocząć naszą konferencję psalmem 139. On jest przepiękny, znakomity. Jest to mój ulubiony od czasów seminaryjnych. Bardzo piękny. Ponieważ stawia nas, czy przypomina nam, nie stawia, tylko bardziej przypomina nam właśnie to, że jesteśmy ciągle w obecności Boga, przed Nim, że Jego oko ciągle nas właśnie obserwuje, ciągle nas widzi. I ten psalm, fragment tylko przeczytam, znamy go na pewno, brzmi w ten oto sposób. Panie, przenikasz i znasz mnie. Ty wiesz, kiedy siadam i wstaję. Z daleka przenikasz moje zamysły, widzisz moje działanie, mój spoczynek. I wszystkie moje drogi są Ci znane. Choć jeszcze nie ma słowa na moim języku, Ty, Panie, już znasz je w całości. Ty ogarniasz mnie zewsząd i kładziesz na mnie swą rękę. Przedziwna jest dla mnie Twa wiedza, zbyt wzniosła, nie mogę jej pojąć. Gdzież odejdę daleko od Twojego ducha? Gdzie ucieknę od Twego oblicza? Gdy wstąpię do nieba, tam jesteś. Jesteś przy mnie, gdy się w Szeolu położę. Ty, Panie, przenikasz i znasz mnie. Ty wiesz, kiedy siadam i wstaję. <clears throat> Znakomity, znakomity psalm, zwłaszcza wtedy, kiedy człowiek podąża na wyspę słabości, kiedy odwiedza tę wyspę. No, niestety się odwiedza ją, prawda? Od czasu do czasu się odwiedza, ale znakomity psalm właśnie, żeby od tej wyspy się oddalać, albo jak już się przybędzie na tą wyspę, żeby właśnie prosić mistrza, żeby ją wytrwać, przetrwać. To jest właśnie bardzo ważne, bardzo istotne.
A istotne jest to także, aby stawiać sobie właśnie pytania właśnie, kim tak naprawdę my jesteśmy. Kim jesteśmy. Jak święta Faustyna, czy święty Franciszek, czy także święty ojciec Pio, jak zastanawiali się właśnie nad sobą, kim jesteśmy, kim oni byli, no właśnie pytanie, kim jestem, to stwierdzali wszyscy. Tylko jedno zdanie, proch i nicość. Ponieważ taka jest kondycja ludzka. Proch i nicość. Ale z Nim, z Jezusem Chrystusem, to rzeczywiście jesteśmy kimś, kimś drogocennym. Pomimo tego, że ponosimy porażki. Te porażki właśnie, że nawet te najmniejsze sprawiają, że to już nie jestem tym samym człowiekiem, żyję już całkiem innym trybem. Wtedy właśnie daję sobie spokój, nie chcę iść dalej. I wtedy, no właśnie, wracać do tego Chrystusa właśnie ze skruszonym sercem i na nowo wsłuchiwać się w Jego Słowo, bo On ma mi wiele do powiedzenia. Jego Słowo wciąż chce drążyć ścieżki w mojej duszy. To słowo właśnie tak jak z tego znakomitego psalmu. Ty, Panie, znasz mnie, przenikasz, wiesz, kiedy wstaję. Znasz już moje słowo, zanim jeszcze je wypowiem. Niesamowite to jest. I wracać na wyspę właśnie, na wyspę miłości, zjednoczenia z Nim. Przy tym także właśnie czyniąc konkretny wysiłek, ćwiczyć się właśnie w cierpliwości. Zobaczcie, że rekolekcje to nie jest czas, żeby się dobrze czuć. Mówiąc o wyspie słabości, słabości upadku, o tej wyspie, to wewnętrznie właśnie patrzę, co w życiu niewłaściwego dokonałem, nie? Jakie osiągnięcia w dziedzinie słabości dokonałem. No i wtedy człowiek nie czuje się za dobrze, nie? Jeden ze znakomitych pisarzy, Lew Tołstoj, zapisał słowo, że najgłupszym argumentem jest ten, że jeśli nie można osiągnąć ideału, to lepiej nic nie robić.
Jeśli nie można osiągnąć ideału, lepiej nic nie robić. No tak właśnie. Jak się nic nie robi, to wtedy także nie popełnia <laughs> się błędu, prawda? Ale to nie jest właśnie rozwiązanie. Nie jest rozwiązanie. Dlatego te rekolekcje nazwałem właśnie wyspami, wyspy kapłańskiego życia, ponieważ te wyspy właśnie sam osobiście odwiedzam. Różne. Pytanie można stawić w tym drugim dniu, przy tej drugiej konferencji, na której wyspie jest mi najlepiej, prawda, bo bez wysiłku, bez trudu, gdzie chętnie przybywam, gdzie najdłużej zatrzymuję przy tych wyspach, nie? A gdzie mi jest najtrudniej? Może na wyspie właśnie zjednoczenia, modlitwy właśnie z Bogiem. Na wyspie może także przebaczenia. Na wyspie miłosierdzia, gdzie trzeba, no właśnie, no trzeba, chrześcijanin czy kapłan przede wszystkim powinien tego miłosierdzia się permanentnie uczyć. Miłosierny, ponieważ miłosierny to ten, który ma wrażliwe serce, współczujące serce właśnie. I o to serce trzeba <clears throat> toczyć batalię, czy właśnie pielęgnować to serce. Miłosierny. Miłosierny to ten, który jest wrażliwy, ale na pewnym etapie wrażliwość ta może stwardnić, mówiąc kolokwialnie. Ponieważ miłosierny to nie ten, który przeleje na konto. Oczywiście, że materialne rzeczy są istotne, ale to nie ten, który przeleje na konto, ale ten, kto się zatrzyma. Się przypomina teraz ta przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. Inni przechodzili, kapłan, lewita, nawet bez zatrzymania, bez wtedy, w cudzysłowie mówię, przelania na konta. Samarytanin nie tylko, że zatrzymał się, zaopiekował, ale także <laughs> przelał na konto, nie? Jeszcze dał w tej restauracji, powiedzmy dzisiejszym językiem, zapłacił, a jeśli zabraknie, to jeszcze z powrotem doniesie. Nie? Niesamowite to jest, niesamowite.
Dlatego podczas tego właśnie drugiego spotkania trzeba właśnie zobaczyć nasze tkanki intymności. Intymności właśnie życia wewnętrznego, duchowego. Życia, kiedy pozwalamy sobie na, nie wiem, na jakąś swawolność, nie żeby życie swoje swawolić, czy tam swobodzić. <clears throat> Jakby nie nazwał, to wiadomo, że życie właśnie takie wolnościowe, wolnościowe, wolne, wolne. Ktoś mi wierzy. Więc skończąc nasze drugie spotkanie, przywołajmy słowa modlitwy. Nasz Mistrzu, mój Mistrzu, Panie, naucz mnie przemieniać wyspy zniechęcenia w wyspy nadziei, wyspy pogardy przemieniać w wyspy zrozumienia, wyspy upadku przemieniać w wyspy zwycięstwa. Naucz, Panie, wyspy obojętności przemieniać w wyspy empatii, zrozumienia. Na koniec bądź ze mną na jakiejkolwiek wyspie się znajdę. Documuję, bądź i pomóż odnaleźć się w Twoim słowie, geście i czynie siostry i brata, który jest obok mnie. To jest istotne właśnie, obok mnie. Kiedy Jezus Chrystus mówi, nie, to chyba święty Paweł był, jeden drugiego brzemiona nosić. Takie jest życie we wspólnocie, prawda? Wyspa bezludna to jest, <laughs> nie daj Bóg dotrzeć na wyspę bezludną. Chociaż można powiedzieć, że pustynia czy wyspa bezludna jest dobra, żeby także przeżyć rekolekcje, nie? Ale na wyspie bezludnej, no to można powiedzieć, bylibyśmy święci, prawda? Gdyby Bóg chciał stworzyć nas jako świętych, prawda, żeby nie grzeszyć, no to by nas stworzył na małych wysepkach, pojedynkę, nie? Po co tam miasto? Milion mieszkańców, <laughs> 2 miliony, 1000 tylko, nie? Jeden drugiego brzemiona noście. Wtedy się sprawdzamy w relacji do drugiego człowieka, sprawdzam się właśnie, kim naprawdę ja jestem. Kim ja jestem.
Dlatego możemy stawiać pytanie, że jeden jest silny i zdrowy, a drugi jest słaby i chory, prawda? Taki się od razu urodził. I nigdy naprawdę nie będziemy w stanie zgłębić decyzji Boga czy Bożej Opatrzności, nie? Możemy tylko wyciągnąć wniosek, że zostaliśmy wezwani do tego, aby te różnice zmniejszać, czy starać się zmniejszyć. Myśl tych słów jeden drugiego bierzemy na ności, ale się rozgadałem teraz. To kończymy. Amen.